Siemaneczko, dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć mnóstwo subów. Ogólnie to jest taki projekt ze Sidumem, jego kanał będzie w opisie. Zasubujcie ten kanał i mój kanał, Boże, mój kanał i Siduma kanał. I wejdźcie w link w opisie, tam jest przedstawiona strona z poradami dla młodych youtuberów, dla takich początkujących lub takich lepszych, którzy nadal się nie wybili, aby chcieli. Przez co my wam pomożemy, jak zasubskrybujecie ten kanał i raz w miesiącu będziemy jakąś jedną osobę wybierać, naszym zdaniem, który jest kanał najlepszy. Jak wybierzemy, będziemy ją polecać, więc myślę, że fajna opcja. I pamiętajcie, że im więcej osób, które subskrybują nasze kanały, tym więcej osób może zas- zasubskrybować właśnie twój kanał. Więc ja się z wami żegnam, pamiętajcie o tej stronce w opisie. Siema.